Proszę uprzejmie.
Dziękuję, panie marszałku. Panie senatorze, mam pytanie, bo tak jakoś nie zauważyłem w sprawozdaniu. Do przedłożonego projektu zostały przedstawione opinie, między innymi opinia ministra sprawiedliwości i Sądu Najwyższego. Jakie były te opinie?
Pan senator Szwed zgłaszał pytania. Proszę bardzo.
Rzeczywiście do projektu wpłynęło nawet więcej opinii, bo do projektu wpłynęły opinie Ministra Sprawiedliwości, Nadzoru Finansowego, Naczelnego Sądu Administracyjnego, Rzecznika Finansowego, Rzecznika Praw Obywatelskich oraz Sądu Najwyższego. W kolejności odpowiedzi, które wpływały do komisji. Naczelny Sąd Administracyjny nie zgłosił uwag do projektu, Rzecznik Praw Obywatelskich także nie zgłosił żadnych uwag do projektu. Ministerstwo Sprawiedliwości w swojej opinii stwierdziło, że projektowane rozwiązanie budzi szereg wątpliwości, zmieniając w istotny sposób, tu cytuję, zmienia podstawowy cel i zakres działalności Funduszu Sprawiedliwości w postaci pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem i że wątpliwości interpretacyjne budzi także użycie w projekcie ustawy pojęć osoby poszkodowanej oraz podmiotów rynku finansowego nadzorowanych przez Komisję Nadzoru Finansowego, wskazując, że w ocenie ministerstwa mamy do czynienia z zbyt szeroką definicją w tym zakresie. Jeżeli jeszcze jest coś szerzej opinii, bo nie mam tej opinii w całości teraz przed sobą, to zapewne przedstawiciel resortu to nam wskaże. Komisja Nadzoru Finansowego poinformowała, że nie dysponuje danymi w zakresie liczby osób poszkodowanych przez podmioty rynku finansowego podlegające nadzorowi Komisji Nadzoru Finansowego, bo wystąpiliśmy oczywiście jeszcze o takie dane w układzie ostatnich 10 lat. Rzecznik finansowy w swej opinii także zasugerował wprowadzenie do projektu poprawek natury legislacyjnej w zakresie stosowanej w projektowanej ustawie terminologii, m.in. osoby poszkodowanej, poszkodowanych podmiotów rynku finansowego. Sąd Najwyższy, tu też cytuję opinię, projektowane rozwiązanie w jego ocenie nie zasługują na aprobatę. Zdaniem Sądu Najwyższego udzielanie pomocy osobom poszkodowanym działalnością podmiotów rynku finansowego w ramach zadań finansowanych ze środków Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym, Pomocy Postpenitencjarnej nie wydaje się zasadne. Całkiem inną opinię w tym zakresie mieli licznie obecni na posiedzeniu komisji przedstawiciele stowarzyszeń osób reprezentujących poszkodowanych w wyniku przestępstw na rynku finansowym.
Dziękuję, panie senatorze. Proszę bardzo, pan senator Szwed.
Pan tutaj przedstawił, panie senatorze, rozumiem, że nie było żadnej pozytywnej opinii do tego projektu. Bo poza tym, że było brak uwag i jakiejś uwagi, to nie było opinii pozytywnie oceniającej ten projekt.
Nie, panie senatorze. Uwaga, opinia, brak uwag. Nie zgadzam się z panem, nie zgadzam się z panem senatorem.
Było pytanie. Proszę o odpowiedź.
Dobrze. Absolutnie nie zgadzam się z panem senatorem. Informacja, że nie zgłasza uwag, to znaczy, że nie ma uwag negatywnych, bo gdyby miało podmiot opiniujący, to by to wyraźnie wskazał. Mamy inny poziom interpretacji takiego zapisu.
Pan senator Czerwiński, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Senatorze, ja chciałbym zrozumieć nie motywację, bo chcemy oczywiście pomóc wszystkim tym, którzy zostali oszukani, ale skuteczność tej ustawy. Z tego z uzasadnienia wynika, że roszczenia pokrzywdzonych przez GetBack to są około 2,5 miliarda złotych. Tak dobrze przeczytałem. A jaki jest budżet roczny, czyli czym dysponuje Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym w tej chwili? Czyli ile czasu trzeba by było, gdyby on przestał pomagać na przykład ofiarom wypadków samochodowych i tak dalej i tylko zaspokajał roszczenia GetBacku? Czy mógłby pan przedstawić te liczby?
Stan funduszu na początku roku w okresie objętym analizą, tu cytuję OSR, macie Państwo ten dokument dołączony, wynosił około 608 milionów w 2018 roku, 567 milionów w 2019, 480 milionów w 2020, 445 milionów w 2021.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję, panie senatorze sprawozdawco.